Cześć, w tym filmie zrecenzuję dwie kostki. ShengShou dwa na dwa, także ShengShou, ale Pyraminx. Zapraszam. No to zaczniemy od ShengShou. Jest to dosyć tania kostka, piętnaście złotych, a nawet czasem można znaleźć taniej. Kostka jak na początek naprawdę bardzo dobra. Yy, jedyny minus, który miałem w tej, a tą dostałem ostatnio gratis i już się tak nie dzieje, nie wiem, może to była jakaś uszkodzona, ale że krawędzie ze środka ciągle wyskakiwały, a nie miałem, już nawet skręcałem mocno kostkę, gdzie mamy tutaj właśnie trzy, trzy śruby regulacyjne, tu, tu i, i tu. Yy. I nadal się tak działa, ale dostałem tą kostkę i teraz na tej układam. Jest bardzo fajna, naklejki ma w miarę. Trochę ciemne, może niedługo zmienię, ale ogólnie jakoś może być. To jeszcze raz mówię, kostka bardzo dobra yy, dla początkujących. Coś tam ścina te zakręty. No i ogólnie może być. Dobra, to teraz przechodzimy do ShengShou Pyraminx. Yy, to jedyna yy, piramida, jaką miałem w ręku, innej nigdy nie miałem, ale z tego co się orientuję, to to jest najlepsza piramida. I że je chyba tylko produkuje właśnie ShengShou i Q J. No, bardzo fajna. I, i śruby regulacyjne pod każdym tym klockiem. Nie wiem, jak się to nawet nazywa za bardzo. Y, <clears throat> kostka tutaj ma takie, nie wiem, czy to właśnie są łożyska, o takie kulki metalowe, które wspomagają obracanie kostki. Kostka rusza się ogólnie bardzo płynnie, ale czasem przy szybkim układaniu, jak tutaj z tyłu palcem yy, yy, obkręcam, to czasem mi złą ściankę idzie mi zamiast właśnie w bok, to idzie mi w dół i to w, w układanie na, o, w układanie na czas jest trochę męczące. No a tak ogólnie bardzo fajna piramida. Rekord chyba mam na niej dziewięć sekund, czy tam dziesięć, już nie pamiętam. No ale no w miarę No, bardzo polecam tą kostkę. Kosztowała około czterdzieści złotych i była w takim pudełku. A jeszcze pokażę do ShengShou. ShengShou było w takim pudełku. No i ogólnie obie kostki serdecznie polecam. Do zobaczenia w następnym filmie.